Halo, dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z bitew od moich widzów, tym razem Pierożek. Pierożek, którego pewnie kojarzycie i ze streamów, i z Discorda. Pokażę wam, jak się fajnie gra E75, czyli jeden ze starszych pojazdów tak naprawdę, który jest w World of Tanks. Drzewko wtedy do czołgu ciężkich niemieckich, no właśnie to był postrach. E75 razem z VKB wtedy obecną naprawdę robiły robotę. E75 był bardziej taki uniwersalny, VKB bardziej z lepszym pancerzem, z wieżą z tyłu. A tutaj mamy, moi drodzy, działko naprawdę przyzwoite. 530 obrażeń na penetracji 246, na goldzie pena wzrasta do 311, dla formalności hajki obrażeń 670, pena 65. Ale co najbardziej wyróżnia ten czołg tak naprawdę, to jest jego pancerz. Pancerz, który naprawdę jest mega, mega mocny i przy dobrym kątowaniu potrafi odbić, no naprawdę i dziesiątki nawet, jak mu się dobrze powiedzie. Bryła sama dosyć kanciasta, więc wiadomo, ale mimo wszystko E75 cały czas jakiś tam postrach swój ma, że tak powiem, sieje, bo mimo wszystko to jest dosyć potężny czołg. Oczywiście teraz trochę się meta zmieniła, trochę się pozmieniały też sama rozgrywka już nie jest tak, że czołgi z pancerzem są nietykalne, ponieważ wszędobecny gold, zresztą widzimy, Pierożek ma tych pocisków 24, aż goldowe na swoim czołgu, to robi robotę. Pierwszy strzał za 507 w Progetto, który za bardzo się wychylił troszeczkę na nasz pojazd i widzimy teraz ładne kątowanie. Wszystkie strzały, które oddał Progetto, nie weszły albo weszły w gąskę, więc mamy, że tak powiem, czyste konto. Cały czas 2150 punktów życia, które ma tutaj na swoim pojeździe Pierożek. Gramy skromnie też, bo mamy mały naprawczy i małą apteczkę, ale oczywiście każdy gra jak uważa. Strzał 562, bardzo ładne losowanie w obiekta 252U. Dlaczego mówię o tych małych apteczkach? Ja wolę mieć duże mimo wszystko. Kasa akurat nie jest dla mnie jakoś mega ważna, wolę mieć pewność, jak ktoś padnie więcej, to nie wybierać, tylko naprawiam to, co mogę. Ale teraz oczywiście troszeczkę się dzieje inaczej, mamy te rezerwy osobiste, mamy tam jakieś inne rzeczy, mamy jakieś tam polówki, więc no sporo tego teraz jest pomocy, żeby sobie można troszeczkę oszczędzić właśnie, no chociażby na tych właśnie zestawach. 541, kolejny strzał ze strony Pierożka. My dostajemy od czołgu XOR, a niestety w tym momencie pada plutonowy Pierożka, czyli ciasteczko. Mamy bardzo smaczny pluton, jak widzimy. T30 pojechał sobie na dół. Tutaj widzimy, pisze Pierożek, że tam się rzadko jeździ i w sumie troszeczkę ma rację.
Ten dół, czyli ta lewa strona, jest troszeczkę bardziej odpuszczona, bardziej trzeba grać o środek. Jeśli ma się środek, to wtedy reszta może, że tak powiem, być łatwa do odbicia albo przejęcia. Więc ten dół to bardziej tylko na przeczekanie, żeby nic tam nie wjechało tak naprawdę tą drogą na kwadracie E2. Właśnie jak teraz zrobiły te dwa pojazdy, jak Progetto oraz Caernarvon zresztą. Wspomniany Włoch właśnie wrócił do garażu. A obiekt 252U <laughs> dostaje kolejną pestkę od naszego bohatera i nie nauczył się. Teraz sam strzel odbija się oczywiście od wieży, więc tutaj nie ma za bardzo jak zrobić krzywdy Pierożkowi, chyba że ten po prostu dla niego bokiem. Pierożek walczy o środek, pojawia się placek, czyli T95, zwany też dywanem, który może być tutaj wyzwaniem dla naszego bohatera, ale jak widzimy, jak podjeżdża boczkiem, to bardzo łatwo te pociski wchodzą. Dosyć pewnie się poczuł w tym TD-ku, co pewnie za chwilkę przepłaci, niestety albo stety, powrotem do garażu. A Pierożek robi swoje, stoi, czeka, strzela, przyjmuje na klatę za 0, a potem sam się odgryza. Ciekawe, gdzie jest ten ksor, który strzelił do nas tutaj tak sniki strzała. Widzimy, to podjeżdżamy też szybko wykończenie T95 za 8, ale mimo wszystko to jest potężne działo, które może porobić tam naprawdę wielkie kuku, więc lepiej pozbyć się tej armaty. A przypominam, czołg na full hapach czy na jednym hapie to zawsze jest ta sama wartość bojowa, to samo potężne działo, które może skrzywdzić. Widzimy teraz, załącza się, że tak powiem, animacja z mapy testowej. Będzie atak zarówno na latarnię morską, jak i na przejazd na dole, więc są dwa eventy się odpaliły w tym samym momencie, co na pewno też te eventy moim zdaniem urozmaiciły trochę tę rozgrywkę. Bardzo fajnie, że WG to wprowadziło. To jest jedna z chyba z rzeczy na plus, które WG zrobiło dla tej gry, bo niestety większość tych rzeczy, tak powiedzmy 1 na 10, bo reszta to no boli to, co się dzieje z tym tytułem, idzie, że tak powiem, trochę w dół, co trochę mnie to mierzi, bo tyle życia dla niego oddałem tak naprawdę. Dobicie T80, T182 za 512, strzał od Ferdka, który cały czas próbuje coś tam tutaj zrobić. No i w każdym razie wracamy do tematu. No WOT, nie wiem, czy idzie w dobrą stronę. Myślę, że nie. Myślę, że powolutku może się nie zwijają, ale mimo wszystko niestety no cóż, trzeba robić inne projekty. WOT wiecznie żył nie będzie i widać po tej agresywnej monetyzacji, że Wargaming tutaj się nastawia troszeczkę na inny sposób żywotności tego tytułu. Oby jak najdłużej nam ta gra służyła, ponieważ no mimo wszystko chciałbym jeszcze w nią trochę pograć. Pojawia się Ksor, który w ogóle, patrzcie, stał gdzieś na bazie, strzał z biedra, niestety nie udało się, żeby to weszło. Tak pokarać go, a na zaś. No i ja się boję teraz, że Pierożek uciekając, no właśnie, pokaże tyłeczek i Ferdek tutaj mu pesteczkę wsadził. Na szczęście bez podpały, nic się nie stało.
Na kolejne próby strzału w czołgi, które tam jeżdżą sobie na linii J. Niestety nie udało się, żeby coś weszło, ale widzimy tam Squall chyba, Blesk, przepraszam, swój magazynek wsadził w Squala zresztą, więc trochę tam tych punktów zeszło. Polowanie teraz na tego Ferdka, no niebezpieczna sprawa, bo ten Ferdek może tutaj być naprawdę nieprzyjemnym orzechem do zgryzienia. Mamy spota, ciekawe od czego, prawdopodobnie właśnie ten Ferdek, który tu się wychylił. Kolejna próba strzału, niestety nie weszło. Ferdek też mimo wszystko pancerzem niezłym grzeszy. W porównaniu do Pantery, której nie wiem, czy jeszcze jest w drzewku, czy już nie. Też to niestety jest czołg, który może mocno pokarać. Jedziemy teraz na drugą stronę, bo niestety nasza linia 1-2, na którą się jeździ, padła. Tutaj, ale go wyczuł. No tutaj ewidentnie M103 poleciało w grubego, że tak powiem. Pierożek już by go trafił, już mierzył. Niestety w ostatnim momencie 103 zatrzymała się i ten pocisk przeleciał tuż przed nią. Szkoda, bo by był kolejny wynik do damage'u. A Pierożek tutaj widzę leci rozprawić się ze 112, która raczej nie będzie dla naszego pancerza wyzwaniem. Delikatna próba skuszenia się 112 na strzał nasz pancerz. Widzimy tutaj jeszcze Joch próbuje coś sobie postrzelać od siebie, kilka strzałów, ale Pierożek powiedział: dobra gościu, odsuń się, zakończmy tą sprawę, kontowanie, tak jak się powinno grać tym pojazdem, właśnie E75, dobicie 112 i mamy czystą flankę, to jest najważniejsze, chociaż po drugiej stronie tam jeszcze jest Kernerwon, który jest w sumie na dobicie, tutaj się niewiele może stać, ale mimo wszystko wyczyszczenie tej flanki to był bardzo mądry ruch ze strony Pierożka i możemy spokojnie wracać na środek. Pojawia się Squall, który dostaje z biodra szybki strzał 575, bardzo ładne losowanie. To powinno trochę ostudzić zapał tego czeskiego magazynka, raczej karabinka. Wszystkie pociski, jakie do nas strzeli, oczywiście się poodbijały, a Joch jest w problemach, ponieważ dopadł do niego Leopard, ale przy pomocy T28 na szczęście Leopard zostaje zdjęty przez Jocha i pojawia się wreszcie łaskawie ruszył tyłek czołg Ksor, który stał na bazie, teraz wyjechał, dostał pestkę i się od razu cofa, więc bardzo dobry gracz, jak widzimy. Czołg z Afriko na pewno się przydał 9 poziomu. Gracz nim grać umie bardzo dobrze, więc na pewno to był bardzo dobry ruch ze strony <laughs> Wargamingu, rozdawać wysokie tiery jak najbardziej, ale dobra, nieważne. Jest kolejny raz Ferdek, czy strzał w dolną płytę, no teraz znowu nam RG troszeczkę nie polosowało, ale na szczęście pocisk od Ferdka, goldowy zresztą, za 490 średnich obrażeń, czyli mamy topową armatę, odbija się od nas. Tyle dobrego, że pancerz cały czas działa. Tutaj Pierożek cały czas zerka, czy ten dziki czołg Ksor się nie pojawia za naszymi plecami. Na górce był Squall cały czas, który dostał od nas oczywiście peskę. Znowu się pojawia, czy będzie przestrzał. No tutaj widzimy, chowa się za kamyczkiem, wychyla się delikatnie, wraca. Tutaj inaczej nie będzie możliwości strzałów tego lighta. Bardziej bym się skupił jednak na tym Ferdku, który może zaraz chwilkę tutaj się wychylić, chociaż czort wie, może się nie skusi, może tak, może nie. Wejdźmy trochę bardziej do przodu, zobaczmy, co tam się dzieje.
Squall raczej dla nas nie jest problemem. Bardziej bym się bał tej WZ, która stoi tam właśnie na tej górce, która może być tutaj naprawdę nieprzyjemną niespodzianką. I czołg XOR pojawia się na proxy tuż pod nami. Trochę pech, że nas tu zaświecił, wtedy dzięki temu Pierożek mógłby trochę bardziej tutaj zareagować, ale na szczęście udało się, Squall nie zdążył się przed powiem przymierzyć, a my tak nie do końca skupionym celownikiem dobijamy tego lighta. 4 fragi, 6,5 tysiąca obrażeń, naprawdę to już jest dobry wynik. Ja bym był z niego jak najbardziej zadowolony, ale oczywiście Pierożek jeszcze ostatniego słowa nie powiedział. Zostały jeszcze 4 pojazdy, 2 TDK-i, 2 czołgi ciężkie, przepraszam, jeden czołg ciężki, jeden czołg średni. Więc zaraz zobaczymy, co będzie. Czołg XOR cały czas. Oj, tutaj nieprzyjemny wyjazd. Dostanie praktycznie w boczek od Ferdka. No tego nie mógł przewidzieć Pierożek, że ten Ferdek będzie tutaj wpatrzony, tak naprawdę wcelowany. I niestety jedna pestka przyjęta dosyć niepotrzebnie, ale jak mówiłem wcześniej, no tutaj nie ma za bardzo dyskusji. Kto by wiedział, że ten Tedek będzie tam stał. Teraz chyba widzę, Pierożek poczuł krew, jednak chce tego Ferdka tutaj wykończyć, tym bardziej, że niestety punkty życia się nasze drużyny się rozkładają tak, że no, my jesteśmy drudzy, jeśli chodzi o najmniejszą liczbę tych punktów życia. Joch ma najmniej, potem my mamy Skodę, Bleska i najwięcej punktów życia ma T28, który już się ruszył do przodu. Wyjeżdża Ferdek, czy teraz się wreszcie uda? No wreszcie weszło za 536 obrażeń. Ten Ferdek dostał i wjeżdża Ksor, który będzie chyba próbował nas upolować i wjechał sobie w przeszkodę, bo nie widzi nawet tej przeszkody. Tunelowe patrzenie, jak widzimy, gracz bardzo dobry i w tym momencie Joch dobija tego Brytola. Nikolaj Defender, że tak powiem, się nie popisał, ale czołg z Afriko 9 poziomu ma. Dobra, jest 3 przeciwników, 12 do 10, więc bitwa raczej tutaj się ładnie układa, ale przypominam cały czas te punkty życia. No WZ ma jak najwięcej i ma też najwięcej fragów, więc tutaj jest dosyć niebezpieczny pojazd. Blesk zjechał z górki i będzie chyba próbował coś tam podświecić, może coś się uda. No i pytanie, co zrobi Pierożek, czy troszeczkę się postara do przodu podjechać, czy nie. Blesk leci do przodu. To może być dla niego nieprzyjemne spotkanie z Ferdkiem. Podjeżdża do Ferdka i udało się. Zdjął Ferdka, ale przepłacił to dosyć potężnym strzałem od chyba WZ, która właśnie w tym momencie się wyświeca, dzięki czemu Pierożek może zrobić swój kolejny, niestety nie frag, już myślałem, że zaliczy ten frag, 550 obrażeń, zabrakło 17, ale Blesk dobija sobie tą WZ. Bardzo fajnie zachowanie zresztą Bleska, podjechał sobie pod tego Ferdka i od razu ruszył w stronę tej WZ, bo wiedział, że ona w go trafi, ale mimo wszystko będzie miał szansę ją wyświetlić i na koniec zostaje M103, taki ogryzeczek, który można coś tam jeszcze zrobić. Jeszcze jeden strzał weszło oczywiście, małe losowanie, ale mimo wszystko 489, dzięki temu mamy 8700 obrażeń i jeszcze po spocie zagąskę 529, 4 fragi. Zobaczmy wyniki końcowe.
A te się prezentują w następujący sposób. Wbita odznaka mistrzowska, pomniejsze medale po lewej, po prawej. No już trochę bardziej treściwie. Mamy opanowany, czyli odbij 10 pocisków, 10 rykoszetów. Mamy też Konfederatę, to chyba wsparcie jest po polsku. Konfederatę, <laughs> może to źle brzmi. Confederate, czyli wsparcie, czyli traf więcej pojazdów niż ktokolwiek z twojej drużyny, minimum 6. To się oczywiście Pierożkowi udało. Stalowa ściana. Po odbijanych tych pocisków było dużo. Ogólnie 2400 obrażeń przyjętych na blachę, więc myślę, że bardzo fajna sprawa. I high caliber, czyli zadaj przynajmniej 20% obrażeń w swojej drużyny, co oczywiście też się udało Pierożkowi jak najbardziej. Jak mówiłem wcześniej, 8700 obrażeń, bardzo ładna wartość, tam jeszcze po spocie wpadło pół tysiąca, z tego co pamiętam, i 1667 podstawowych punktów expa. Bardzo ładny wynik, bardzo fajny. No ciasteczko tutaj, mimo wszystko, że padł dosyć szybko, jak widzimy jest w połowie, zdążył oddać jeden strzał potężny i ma 511 expa. Jeśli chodzi o zarobki, no tutaj wiadomo, trochę tego golda poszło, ale mimo wszystko otrzymał 63 tysiące za bitwę, dodatkowo jeszcze misje personalne 50 tysięcy, no na naprawę tutaj poszło 15 500, no prawie całe punkty życia zeszły, ale za amunicję, moi drodzy, 103 tysiące. Boli, niestety. Konsumable 23 tysiące, co na czysto daje nam 29 013, więc i tak na plusie jesteśmy. Dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że Wam się podobała ta bitewka. Bardzo fajne zachowanie strony Pierożka. Zresztą zawsze wiedziałem, że Pierożek, tak samo jak zresztą jak Kamil, gracze bardzo dobrzy i na pewno jeszcze nie raz na tym kanale ich bitwy zobaczycie, bo chłopaki po prostu wymiatają. A na razie życzę Wam miłego dnia albo wieczoru, w zależności kiedy mnie oglądacie, i słyszymy się już niedługo. Do zobaczenia, bajo. Cześć.